Cześć, nazywam się Sebastian Bukowski, w Sii jestem UX Researcherem. Cenię sobie Sii jako pracodawcę ze względu na to, że posiada bardzo dużo różnych projektów, różnych klientów, dużych, małych. Dzięki temu ja, realizując się w danym projekcie, mogę pogłębiać swoją wiedzę z danej domeny branżowej, że tak powiem. Ostatnio była to domena mediowa. To, że Sii bardzo ceni sobie specjalistów, których posiada. W sensie jest taka łatwość dostępu do każdego specjalisty, jeżeli potrzebujesz wiedzy, czy na przykład ja potrzebuję wiedzy z jakiegoś zakresu, który zupełnie jest mi obcy, mogę się udać z pytaniem, czy zadać je na Teamsie i w ciągu chwili dosłownie mam tą odpowiedź. To jest bardzo ważne dla mnie, że ktoś może skorzystać z mojej wiedzy, a ja mogę z czyjejś skorzystać i to tutaj wydaje mi się, że w Sii jest bardzo takie namacalne. Możliwość pracy zdalnej dalej jakby jest taką rzeczą, która jest bardzo pomocna, czy taka ułatwiająca funkcjonowanie. Dzięki temu też więcej mogę poświęcić właśnie czasami i na pracę, czasami na po prostu jakąś, no, na swoje rzeczy. W Sii jest bardzo dużo różnych inicjatyw takich związanych właśnie ze społecznością. Każdy ma to miejsce dla siebie, nieważne w jakim teamie jest, czy na co dzień gdzie pracuje. I każdy jest w stanie znaleźć coś dla siebie.